Dzień dobry, panie trenerze, Mateusz Hawrot, Meczyki kropka p l. Ja zacznę od rzeczy sportowych, czyli od występu Koulourisa. Czy nie miał trener wrażenia, że jednak gdzieś Koulouris w trakcie tego spotkania trochę był może myślami poza Pogonią, bo były takie sytuacje, gdzie nie do końca odniosłem wrażenie, gdzieś daje z siebie to sto procent na boisku. Jak trener ocenia jego, jego występ? Dziękuję.
Po meczu jest bardzo łatwo ocenić i, i pewnie gdybym miał taką wiedzę, to, to być może podjąłbym inną decyzję, ale rozmawialiśmy w tygodniu, pracował bardzo dużo mentalnie po tym, co się i pracował również nad sprawami medycznymi, ale myślę, że duża praca była dla niego do wykonania mentalnie i wydawało się, miałem takie wrażenie, że jest wszystko ok. No, mecz chyba pokazał, że nie do końca, bo, bo widziałem go w lepszej dyspozycji, ale, ale to nie jest tak, że przegraliśmy mecz przez, przez Kulu. Myślę, że doświadczony zespół, jakim jesteśmy, powinien sprawnie, sprawnie zarządzać wynikiem i to, że po prowadzeniu tracimy gola w doliczonym czasie gry w pierwszej połowie, po tym jak nie wykorzystujemy rzutu karnego po dwóch minutach tracimy następnego gola, to nie przystoi zespołowi tak doświadczonemu jak mój zespół i, i nad tym musimy na pewno popracować, nad tym zarządzaniem wynikiem i myślę, że to był mecz, który mogliśmy spokojnie wygrać, a wracamy bez punktów.
Czy Arka dzisiaj trenera czymś specjalnie zaskoczyła?
Nie, no pokazała w tym, co, w czym jest dobra, czyli organizacja gry, stałe fragmenty i dzisiaj wystarczyło, żeby to, to z nami zwyciężyć, ale no jak zobaczycie na, na expected goals i to wszystko, to wydaje mi się, że stwarzaliśmy lepsze sytuacje i nie byliśmy skuteczni w, w polu karnym i, i tyle. Plus rzut karny, który, mm, którego nie wykorzystaliśmy, plus to zarządzanie wynikiem, o którym powiedziałem i, i już, i, i mecz, który wydawało się, że jesteśmy w stanie, w stanie zwyciężyć, przegrywamy.
Jeszcze zapytam o tę sytuację po bramce, gdzie, gdzie Kamil Jakubczyk podbiegł do ławki Pogoni. Jak to z perspektywy ławki Pogoni wyglądało, bo zrobiło się bardzo gorąco. Tak samo zresztą gorąco było, widzieliśmy po, po ostatnim gwizdku. Dziękuję.
Futbol to emocje i dzisiaj chyba tych złych emocji było, było za dużo. Jestem rozczarowany zachowaniem Kamila Jakubczyka, tak uczciwie po ludzku, bo to jest chłopak ze Szczecina, wychowanek Akademii Pogoni i, i strzelił ładnego gola i powinien się z niego cieszyć, a nie prowokować ławkę swojego byłego klubu. To mi się nie podoba. Trzymam kciuki za tego chłopca, ale popełnia jeszcze mm, takich emocjonalnych dość dużo błędów. To świetny piłkarz, mam nadzieję, że przyszłość przed nim, ale dzisiaj się zachował nie, nieodpowiedzialnie.
Panie trenerze, trosz, troszkę iskrzyło też w pierwszej połowie. Ja chciałem się pana zapytać, jakby pan y, skomentował zachowanie Chorzy w pierwszej połowie, kiedy podnosi zawodnika, który nie wiemy, czy ma groźniejszy, czy słabszy uraz głowy i rzuca go o, o boisko. I pana zdaniem, pomijając fakt, że to jest pana zawodnik, czy to jest zachowanie na kartkę, czy nie, jakby pan to skomentował?
Trudno mi się odnieść, nie widziałem tego zdarzenia. Widziałem, że coś się wydarzyło, ale, ale miałem chyba wzrok skierowany w inną stronę, także nie skomentuję tego, po prostu tego nie widziałem. Dziękuję.
Czy jeszcze są pytania do trenera gości? Tam bardzo proszę przekazać.
Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, jeszcze dopytam o tą sytuację z Jakubczykiem. Co, co on tam powiedział, do, do, jakie padły słowa w kierunku ławki? Dziękuję.
No zapytajcie jego, pewnie wam powie. W moim odczuciu niepotrzebnie prowokował naszą ławkę i to nie było w porządku zachowanie. I tak jak powiedziałem, futbol to emocje, te dobre, ale też te, te złe. Myślę, że zawodnikowi, który wychował się w Pogoni Szczecin, nie przystoi takie coś. Przynajmniej ja nie chciałbym, żeby zawodnicy, których wychowujemy, zachowywali się tak w stosunku do, do swojego klubu, prowokowali. I tyle w tym temacie. Rozumiem emocje młodego chłopaka, e, musi jeszcze się jeszcze uczyć i dużo pracować w tym aspekcie. W aspekcie piłkarskim bardzo mi się podoba, ale piłka nożna to, to nie tylko boisko, to, to rzeczy, które dzieją się dookoła też.
Dziękuję, proszę tam kolega.
Kuba Lisowski, Głos Szczeciński. Panie trenerze, poproszę o ocenę Dżaje, tak? No bo on dzisiaj zagrał po raz pierwszy w jedenastce. No mamy wątpliwości, czy był przygotowany, czy poradził sobie ze swoimi zadaniami.
No jak patrzyłem, obserwowaliście, zmieniliśmy trochę sposób gry, bo graliśmy tak na, na dwie szóstki i wydaje mi się, że w wielu momentach nie był zbyt aktywny w budowaniu gry, ale parę razy udało nam się przez niego, przez niego tę grę zbudować. Zbyt, zbyt mało aktywny był jeszcze dla mnie, ale jak na pierwszy mecz, no to, to było dość obiecująco. Szukamy alternatyw na tych pozycjach, szukamy rozwiązań. To było, to było kolejne, które testowaliśmy i no nie przyniosło ono nam punktów, dlatego pewnie łatwiej by było go ocenić pozytywnie, gdybyśmy zwyciężyli, ale, ale tak jak on, tak samo jak inni zawodnicy, tak jak my, mamy jeszcze dużo pracy, żeby funkcjonować lepiej.
Robert Juszyk, Skazani na Pogoń. Trenerze, czy Mory Ndiaye to jest zawodnik już gotowy fizycznie na tak wymagającą ligę na pozycji sześć pod względem fizycznym jak Polska, bo dzisiaj rywale cisnęli nim murawę zazwyczaj barkiem, czysto, co nie miara, i mam wrażenie, że, że dzisiaj mocno poobijany, ale na skutek walki taki bark w bark, bo bardzo często lądował na murawie. I czy trener uważa, że, że te, ten poziom przygotowania fizycznego też muskulatury to już jest wystarczający na, na to wymagania względem Grecji na polską ekstraklasę?
No pewnie są rezerwy w tym, na pewno widzieliście to i no ja oglądałem ten sam mecz i, i miałem podobne wrażenia w wielu momentach, dlatego ta adaptacja u niego musi być zdecydowanie szybsza, tak jak i u innych zawodników. E, zmieniliśmy dużo, wiecie o tym i, i chciałbym, żeby to się odbywało szybciej, żeby, żeby ta jakość była, była widoczna tu i teraz. E, pracujemy dalej, pracujemy dalej i, i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu znajdziemy rozwiązanie w tej części boiska takie, które pozwoli nam zwyciężyć.
Panie trenerze, druga połowa rozpoczyna się od przewagi Arki, Arka się nakręca, a Pogoń bez reakcji po tym straconym golu na finiszu pierwszej połowy. E, Jakie były założenia na tą drugą połowę? Przeczekać te, ten pierwszy kwadrans, czy jednak coś innego zaprezentować?
Nie przeczekać, no my chcieliśmy wychodzić spod pressingu Arki, tak jak to robiliśmy w drugiej części pierwszej połowy. E, chcieliśmy presować troszkę mocniej niż robiliśmy to w końcówce pierwszej połowy. E, no ale jedno założenie, a drugie, drugie życie. Arka dostała wiatr w żagle i, i drugą połowę rozpoczęła mocno, aczkolwiek no, mi się wydaje, że broniliśmy się na tyle skutecznie, żeby, żeby znaleźć ten swój moment znowu z piłką. Piłka nożna to momenty i ten moment na pewno był ważny, ale dla mnie zdecydowanie ważniejszym jest moment zakończenia pierwszej połowy, kiedy ten, ten gol padł, no bo mm, wiemy o tym i <laughs> rozmawiamy o tym, pracujemy nad tym i mówimy o różnych scenariuszach meczu i dla mnie to jest niedopuszczalne, żeby tego gola stracić. A i, i druga rzecz, po, po rzucie karnym, który mamy, który może się zdarzyć, że, że go nie wykorzystamy. Po dwóch minutach tracimy, tracimy gola po, po ponowieniu tak naprawdę całego fragmentu gry i to, to jest tak, boli mnie zdecydowanie bardziej niż ten moment po przerwie.
Jeszcze się zapytam, Efthymis Koulouris był wyznaczony do wykonywania jedenastki, czy jednak sam w trakcie gry podjął taką decyzję?
No wiecie, że on w tamtym sezonie strzelał rzuty karne, z Kamil Grosicki jak gdyby oddał mu te rzuty karne, dlatego też między innymi tym rzutem karnym został królem strzelców w Ekstraklasie, był skuteczny, dlatego nie było powodów, żeby, żeby zmieniać. Myśleliśmy właśnie o tym, o tym aspekcie mentalnym, o tym wszystkim, co się działo, ale mm, tak jak powiedziałem, wydawało się, że jest gotowy na mecz i gotowy na, na tą odpowiedzialność, którą wiele razy potrafił udźwignąć. No, stało się inaczej, ale, ale nie jeden zawodnik przegrywa mecz, nie jeden zawodnik mecz wygrywa, dlatego myślę tu o działaniach kolektywnych i o tym, jak mogliśmy lepiej reagować, funkcjonować jako zespół.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, dziękuję trenerze.
Dziękuję bardzo.